Witajcie, witajcie bardzo serdecznie, witam w kolejnym odcinku z wojny na Ukrainie, raport wojenny. Dzisiaj pierwszego maja do czwartego maja dwa tysiące drugiego roku i zaczynamy. Przenosimy się od razu na front charkowski, bo na froncie charkowskim trwają działania ofensywne ze strony wojsk ukraińskich. Już wcześniej wojska ukraińskie odbiły Ruską Łozową, Mamatowe, odsuwając wojska rosyjskie poza, próbując odsunąć wojska rosyjskie poza rejon ostrzału miasta. Dzisiaj wiemy, że wojska ukraińskie wyzwoliły Mołdawę na południe od Starego Saltiwa. Co najważniejsze, idzie tędy bardzo ważna droga. Most został wysadzony i wojska rosyjskie działające tutaj na, na wschód od Starego Saltiwa, prawdopodobnie ta miejscowość też już została zdobyta przez wojska ukraińskie, które tutaj działają. Zostały odcięte. Oczywiście wojska ukraińskie zabezpieczyły sobie ten rejon tutaj. Przeprawa zniszczona. Wojska rosyjskie są uzależnione od mniejszych dróg, że tak powiem tutaj, lub wycofywanie się już tylko i wyłącznie na północ w stronę granicy z Federacją, Federacji Rosyjskiej. Natomiast wojska ukraińskie mogą, mogą w, przez zdobycie Starego Saltiwa y, uderzyć, czy próbować zająć, y, czy uderzyć w kierunku Wołczańska. Y, w sumie tutaj no, strona rosyjska miałaby mały dylemat, ale to tylko z prawdopodobieństwo, bo przecież nam cały czas myśleliśmy o Kupiańsku i o tym, co się działo w tym rejonie. Mamy informację tutaj, że wojska właśnie ukraińskie dość mocno działają, dość intensywnie. Wiemy, że dowództwo armii ukraińskiej potwierdziło, że w rejonie Charkowa trwają działania ofensywne, kontrofensywa armii ukraińskiej, która wypiera wojska rosyjskie z terytorium Ukrainy. I słuchajcie, druga strona medalu. Dzisiaj też w sumie czwartego, wiemy, że już od kilku dni, bo to w sumie od czwartego już była informacja odnośnie i trzeciego odnośnie działań ofensywnych na jeszcze jednym kierunku. Ale słuchajcie, zakończmy tutaj, jeżeli chodzi o sam Charków. Charków dalej jest bombardowany, Charków jest ostrzeliwany. Miejmy nadzieję, że wojska ukraińskie zabezpieczą miasto przed artylerią rakietową i lufową. No i zobaczymy, czy tak zabezpieczony Charków wojska ukraińskie pokuszą się dalej tutaj uderzeniem w stronę Szewczenkowe, Kupiańsk. Zobaczymy oczywiście cały czas też działania dywersyjne na terytorium Rosji, składy w rejonie Biełgorodu, na terenie rejonu briańskiego. Wylatują w powietrze, są pożary, więc tutaj działalność grup dywersyjnych, grup działań wojsk specjalnych. Mamy tutaj piękne działania, niszczenie linii kolejowej, wiaduktów, także tutaj jak najbardziej mamy działania też na, za liniami frontu. Jakoś strona rosyjska nie może się pochwalić tym, ale zobaczymy. Słuchajcie, przechodzimy na odcinek Izium, bo na odcinku Izium z jednej strony niewiele się zmieniło. Dlaczego? Dlatego, że strona ukraińska nie tylko zdołało wycofać osiemdziesiątą pierwszą Brygadę desantową, która przez dwa miesiące walczyła na tym odcinku. Ona została wycofana i prawdopodobnie część tych jednostek walczy tutaj po stronie zachodniej. Na samym południu walczą oddziały trzeciej Brygady Pancernej. Rejon, rejon wschodni, znaczy przepraszam, rejon wschodni tutaj jest część elementów osiemdziesiątej pierwszej, prawdopodobnie jest tam przemieszczany albo już walczy. Natomiast rejon zachodni przejęły oddziały albo dwudziestej piątej Brygady Powietrzno-Desantowej, albo też i oddziały, bo możliwe, że ten odcinek tutaj zabezpieczają teraz dwie jednostki. Bardziej bym się przymierzał do dziewięćdziesiątej trzeciej Brygady Zmechanizowanej. Dlaczego? Dlatego, że sam Martinn Wyrwał w swoim materiale, który tutaj e, oczywiście e, przekazywał, mówił, że e, w Barwienkowie, w rejonie Barwienkowo, Barwenkowo miał kontakt z żołnierzami dziewięćdziesiątej trzeciej Brygady Zmechanizowanej, że ten teren tutaj są oddziały dziewięćdziesiątej trzeciej i jest, i on tam na miejscu jest, więc wierzę, że te właśnie oddziały dziewięćdziesiątej trzeciej przejęły tutaj, oczywiście one są wzmocnione, sama brygada została wzmocniona batalionem Siczy Zakarpackiej, oprócz tego mamy tutaj oddziały wolontariackie, czy ochotników, drugi batalion, czwartą kompanię, no i pewne elementy jeszcze jednostki terytorialnych w Gwardii Narodowej, więc o których my nie wiemy, ósmego Pułku Specjalnego, więc to wszystko tutaj współdziała, poblokowane. Oczywiście mm, mieliśmy informację o ostrzale dwukrotnym ostrzale wysuniętych stanowisk dowodzenia. Oczywiście namiary, sami Amerykanie potwierdzili, że namiary na ostrzał wyższych dowódców czy dowództwa armii rosyjskiego dają takie namiary i te namiary są wykorzystywane przez stronę ukraińską, ale też musimy pamiętać o tym, że strona ukraińska oprócz wywiadu jakiej, i informacji, z jakich korzysta, też wykorzystuje swoje możliwości, czyli drony obserwacyjne, rozpoznawcze, terytorium, teren, wszystko to, co może wykorzystać, wykorzystuje. Zmieniła też taktykę. Czytałem informację, że taktyka została zmieniona ze względu właśnie na te ostrzały, nawały artyleryjskie, które tutaj Rosjanie prowadzą. Przeszła od, no tak powiem, bardzo mocnego trzymania terenu do bardziej manewrowej walki. Broni się na poziomie od wzmocnionej drużyny danych rejonów, bronią oczywiście jednostki od wzmocnionej drużyny do, do plutonu, natomiast każdy ruch Rosjan, który jest pod obserwacją, jest od razu kontrowany za pomocą artylerii oraz grup zmechanizowano-pancernych w sile od wzmocnionej kompanii do batalionu. Więc tutaj te działania Rosjan są paraliżowane, szczególnie za pomocą artylerii i już wkrótce, mam nadzieję, że już wkrótce sama ta artyleria, która tutaj odgrywa naprawdę decydującą rolę w powstrzymywaniu Rosjan, zostanie wzmocniona poprzez dodatkowe siły, które napływają do Ukrainy. Nie będę mówił, bo wszyscy o tym wiemy, że takie rzeczy już są na Ukrainie. Sami Amerykanie potwierdzili, że już jest osiemdziesiąt z dziewięćdziesięciu haubic, ale mamy też na myśli, mam na myśli też oczywiście inne pojazdy, działa, wyrzutnie rakietowe, które wzmacniają potencjał armii ukraińskiej i stwarzają możliwości do działań bardziej agresywnych. Tym bardziej, że strona rosyjska w tym rejonie no, nie jest w stanie i nie, nie była w stanie wcześniej i nie jest w stanie teraz, mimo dwóch sukcesów, wykorzystać tych dwóch sukcesów taktycznych na poziomie taktycznym do rozwinięcia w jakiś większy sukces operacyjny. Wczoraj była informacja, że wojska rosyjskie na, nacierały dość intensywnie na te dwie miejscowości tutaj na drodze w sumie Izium-Słowiańsk oraz Izium-Barwinkowo. Zostały zatrzymane. Nowa Dymitrywka jest obroniona. Zacięte walki o Dibrowne i Dowhenkę. Strona rosyjska nie jest w stanie przełamać obrony wojsk ukraińskich na tym rejonie. Przeniosła w pewnym sensie, mamy tutaj, jest świetny materiał, zobaczycie sobie tutaj, wam postaram się wstawić wstawkę, jakie jest zgrupowanie armii rosyjskiej w danym terenie. Właśnie tutaj w rejonie Izium walczy około dziewiętnastu batalionowych grup bojowych i mamy drugi rejon, gdzie przeniósł się, pomału przenosi się ciężar tych, tej, tej walki o Donbas właśnie Tym terenem jest Dońca Siewierskiego, a szczególnie rejon pomiędzy Łymaniem a Jampilem, gdyż wojska ukraińskie, które tutaj poniosły spore straty, zdołały zatrzymać wojska rosyjskie na linii, na linii miejscowości Aleksandrówka. Ona jest mniej więcej w tym rejonie tutaj, Aleksandrówka, Drobyszewo, Łymań. Oprócz tego mamy tutaj wioskę Dibrowna, Ozerne i linia Dońca tutaj. Wojska ukraińskie bronią się. Zniszczone zostały oba mosty tutaj za Łymaniem, które szły, linia kolejowa i drogowa, jak widzicie, na Słowiańsk. Wojska ukraińskie bardzo mocno trzymają się. Próby forsowania Dońca zostały zlikwidowane w zarodku, że tak powiem. Wojska rosyjskie poniosły ciężkie straty. Wczoraj była informacja, że wschodnia część Jampiela jest jeszcze pod kontrolą, albo jest w, pod kontrolą armii ukraińskiej, która tutaj takim łukiem troszeczkę weszła i broni się. Oczywiście ciężka artyleria, wszystkie ciężkie rzeczy są za rzeką rejonu przyczółków, bo tak to można by powiedzieć. Bronią i piechota, broni piechota tutaj wykorzystując teren, bo tutaj są teren naprawdę sprzyjający obronie, wzgórza, mamy tutaj lasy, mamy tutaj naprawdę próby rosyjskie załamały się, nawet jednostki specnazu, które zostały tutaj użyte w walce, poniosły ogromne straty. Bronią się tutaj oddziały szczególnie sto dwudziestej ósmej i siedemdziesiątej dziewiątej Dywizji Powietrzno-Desantowej, przepraszam, Brygady Powietrzno-Desantowej oraz sto dwudziestej ósmej Brygady Górskiej. Przy tego, że tak powiem, rejonu wysuniętego tego cypla bronią oddziały pięćdziesiątej siódmej Brygady Zmotoryzowanej. No i teraz generalnie patrząc na tą mapę, możemy sobie wybrać pewne rzeczy, które już nam uzmysławiają. To, co mówiliśmy kiedyś wcześniej, nawet dziesięć dni temu, osiem dni temu, że Rosjanie atakując na kierunku Izium, albo będą chcieli wykorzystać jedno ramię, że tak powiem, bo nie mają sił na dwa i, i zagrozić. Chociaż dzisiaj z perspektywy czasu sugerowałbym, że Izium ma być takim miejscem, gdzie, gdzie, gdzie wojska rosyjskie mają ściągnąć jak największą ilość wojsk ukraińskiego, aby je trzymać. Dlaczego? Dlatego, że właśnie uderzenie z Kreminy na Torskę i później dalej sugeruje, że Rosjanie, to co usłyszałem w sumie na, na Defense dwadzieścia cztery i nie tylko, że Rosjanie będą wykonywać mniejsze kleszcze, żeby pomalutku wycinać czy eliminować takie mniejsze kawałki, żeby po prostu zdobywać, cokolwiek zdobywać. I jak popatrzymy na to działania Rosjan tutaj w rejonie Dońca, w rejonie Jampil, Łymań, to największe sukcesy właśnie w tym rejonie pomiędzy Kreminą a Jaćkiwką Odnieśli w sumie tutaj największe. Jeżeli popatrzymy, że wojska rosyjskie chciały sforsować Donieck, a w rejonie Popasnej cały czas trwają zaciekłe walki, tak samo jak w Rubieżnym, gdzie podejrzewam, że Rubieżne, Siewierodonieck, yy, Orichowkę to są wszystko wiążące działania, natomiast główne działania toczą się właśnie na, na linii Łymań-Jampil oraz Popasnej. Jeżeli y, wojska ukraińskie nie podołają zadaniu i, i zostaną, że tak powiem, zwinięte te linie obrony, to popatrzcie się, mamy całą tutaj to, tę aglomerację trzech miast, Rubieżne, Siewierodonieck, Lysyczańsk, mamy do zajęcia, możemy tu otoczyć naprawdę duże zgrupowanie i następnym celem może być faktycznie Słowiańsk, Kramatorsk i nic nie będzie stało, chociaż nawet z tego uderzenia tutaj w rejonie Jampilu można wyprowadzić, tak samo jak i z Izium, okrążające uderzenie na Kramatorsk, gdzie Słowiańsk będzie otoczony, ale to wszystko mamy domysły. Mapa pokazuje, gdzie Rosjanie nacierają, jak nacierają, gdzie są punkty ciężkości. Na ten moment takim największym punktem ciężkości jest rejon Łymań-Jampil, gdzie no, decydują się, przynajmniej dla mnie decydują się losy tej bitwy donbaskiej. Przejdziemy sobie na całą, oczywiście tak wspomniałem, przepraszam, tak wspomniałem, zacięte walki dalej w Rubieżnym, Siewierodonieck jest ostrzeliwany, Orichowe jest cały czas walki, tam w tym rejonie trwają, Popasna cały czas znajduje się w ogniu, zaciekłe walki w tym rejonie i mamy całą linię wschodnią, jeżeli popatrzymy tutaj rejon, rejon Charkowa, Izium, później mamy właśnie linię Dońca, cały ten cypel, jak zobaczycie, i linię A T O, no to mamy tutaj już, jak widzicie, mamy możliwość okrążenia tego zgrupowania w rejonie Siewierodonieck, Lisyczańsk, Rubieżne oraz później możemy nacierać właśnie z rejonu Don, Doniecka na spotkanie, na spotkanie zgrupowania z Izium. Chociaż już Was zaraz poinformuję, bo wczoraj padła informacja, że właśnie dowództwo ukraińskie poinformowało o dwóch rejonach ofensywy, kontrofensywy. Jedna to było na terenie, na północny wschód od Charkowa. Wiemy dzisiaj, że, że chodziło o, o Starej Saltiv i nie tylko, bo tam zdobyto sporo miejscowości. A drugą informacją, słuchajcie, było, była informacja, że właśnie w tym rejonie, ja go niby pokazuję tutaj pod kontrolą wojsk ukraińskich. Ale tutaj płynie Doniec i w miejscowości Potopapriwka wojska ukraińskie utworzyły przyczółek i przerzuciły most pontonowy przez Donieck, wdzierając się, na razie nie ma większych informacji w tym temacie, nie wiemy jak głęboko. Dowództwo ukraińskie informuje o sukcesach, o których na razie nie mówi zbyt szeroko. Pisze, informacja była ogólnikowa, że ofensywa trwa, zanotowano sukces. Pytanie, czy tym sukcesem jest utworzenie przyczółka. Jeżeli tak, to bardzo ważnego, gdyż znajduje się nawet nie tam, gdzie byśmy myśleli wcześniej, że w rejonie, w rejonie Kamuszny pójdzie uderzenie Zawady, były przecież uderzenie na Izium. Oni wchodzą głęboko na tyły całego zgrupowania. Nie udało się w rejonie Szewczenkowej, gdzie przerzucili Ukra- Rosjanie większe siły, żeby zablokować ten rejon. Uderzyli pomiędzy tymi dwoma zgrupowaniami i będą nacierać, prawdopodobnie będą nacierać na tyły tego, nacierają, bo informacja z, z dowództwa armii ukraińskiej mówi o ofensywie w tym rejonie. Więc pytanie, czy działają tam tylko te dwa związki, dwudziesta piąta i dziewięćdziesiąta trzecia, czy są jakieś inne, o których myśmy jeszcze nie wiedzieli? Wiemy, że w tym rejonie na pewno walczyła też pierwsza Brygada Pancerna. Jeżeli chodzi o linię A T O, no to większych zmian nie ma. Awdijewka oczywiście bombardowana. W rejonie Nowego Jorku, miejscowości na linii A T O, Rosjanie gdzieś tam weszli w głębiej, ale bez większego sukcesu. Oczywiście nie, wejście nie oznacza, że przerwano linię obrony. To są strefy, które de facto są pod ogniem armii ukraińskiej i nawet wejście do takiego rejonu, pozwolenie wejścia na takiego rejonu może zakończyć się dużymi stratami dla strony rosyjskiej. Mamy jeszcze front południowy. Na froncie południowym mamy mały zastój. Oczywiście, jak widzicie, przybyło sporo oddziałów, szczególnie oddziałów ochotniczych na linię frontu po stronie ukraińskiej. Mamy z, w sumie tutaj ataki z czterdziestej drugiej Dywizji Pancernej Gwardii, a szczególnie siedemdziesiątego piątego, siedemdziesiątego Pułku Zmechanizowanego, zakończone porażką. I mamy tutaj też zaciekłe walki o Hulajpołę oraz w rejonie na południu Zaporożna. Były próby ataku na kierunku zaporowskim, zakończyły się dla strony rosyjskiej wielkimi stratami. Oczywiście, jak widzicie, mamy tutaj jednostki wolontariackiego korpusu, które ochotników, mamy batalion O U N, mamy pułk Azow, tylko jest to nie ten pułk Azow, który walczy w Mariupolu, tylko jest to pułk Azow, kijowski pułk Azow.
No i oczywiście rejon Chersonia. Mamy oczywiście tutaj zaciekłe walki. Dzisiejsza informacja z rana, dowództwo ukraińskie podało, że wyzwolono na wschód od Stanisławowa szereg miejscowości, kilka miejscowości, które, no, pytanie, czy będzie trwałym sukcesem, czy też nie będzie trwałym sukcesem. Mamy tu też informację, że wojska rosyjskie gromadzą siły. Mamy przypływ też nowych jednostek ochotniczych w ten rejon. Jak widzicie, grupa taktyczna Arej, mamy piąty batalion, mamy kompanię Chersoń, która ona już tutaj była swego czasu. Wiemy, że walczą tutaj też Kanadyjczycy, bo mają, mają tutaj, są ochotnicy kanadyjscy. Pytanie, czy jest to ta brygada kanadyjska, bo wiem dobrze, że Kanady-, Kanadyjczycy walczą też w rejonie zaporowskim i są tutaj też jednostki. Nie wiem, czy to jest ta właśnie brygada kanadyjska, czy nie, ale zobaczymy. I ostatni rejon, oczywiście są też informacje o, o akcjach dywersyjnych na tyłach. I ostatni rejon, jaki mamy, słuchajcie, Mariupol, teren, tereny Azowstalu oraz no, bohaterska obrona jednostek ukraińskich. Sukcesem już była informacja z pierwszego maja, gdzie mm, poinformowano o ewakuacji pięćdziesięciu cywili z zakładów za pomocą Czerwonego Krzyża oraz Organizacji Narodów Zjednoczonych. Następnego dnia, drugiego, była też informacja o ewakuacji w sumie ponad stu osób. Oczywiście nie są to wszyscy cywile i informacja z trzeciego o bardzo mocnych bombardowaniach z powietrza, artylerii oraz z morza. I informacja z popołudnia trzeciego maja, informacja o rozpoczęciu szturmu. No i niepokojące informacje z dnia wczorajszego, z czwartego, gdzie informacje były, że Rosjanie wdarli się w kompleks główny Azowstalu, utracono łączność z obrońcami. Okazało się, nie wiem czy jest to prawda, że Rosjanie wykorzystali zdradę pracownika Azowstalu, który był elektrykiem i podobno, podobno poinformował o podziemiach, wykorzystali to podobno Rosjanie. Była informacja od dowódcy obrony, że sytuacja jest ciężka, bardzo ciężka. Walczą, nie będą się poddawać, będą walczyć do upadłego. No i informacja najświeższa, w sumie nie powinienem jej dawać, bo ona dopiero będzie od piątego. Informacja, że utrzymano, utrzymano rejon obrony po zaciekłej walce. Podejrzewam, że straty, straty są tam ogromne. Wiemy, że są informacje, że Putin chce w Mariupolu zrobić paradę zwycięstwa. Czy mu się to uda? Będzie robił wszystko, żeby zdobyć, zgnieść ten Mariupol, tych ostatnich obrońców Azowstalu. Była też informacja o wykorzystaniu jeńców, czy ewentualnie mieszkańców Mariupola przebranych w mundury jako jeńców na wzór tego, co zrobili w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdzie prowadzili żołnierzy z grupy Armii Środek ulicami miasta Moskwa w paradzie zwycięstwa jako sukces rozbicia tego zgrupowania po operacji Bagration. No, wszystko przed nami, słuchajcie. Tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.